Siemaneczko, z tej strony Sebix cztery cztery pięć i dzisiaj nagrywamy Hero Zero. No i zaczynamy. Oczywiście seria też będzie z Counter-Strike'a, Global Offensive, z Robocrafta, z Lola, Q A, Q A też będzie, znaczy się Q and A, sorry. Później będą challenge jeszcze. Tutaj oczywiście jest moja drużyna, o szesnastej zaczynamy bitwę, czyli tak za godzinę. I wiecie co, odcinki chyba będą dłuższe. No mówię, no muszę wam to wszystko powiedzieć, więc odcinki będą dłuższe. Będzie wszystko dłuższe, no. Oczywiście, no. No i gramy, nie? Tutaj mamy jakiegoś pilotka. Fajnie. Dobra. To wciskamy w pojedynek. Dobra, tego, tego typa tutaj zaatakujemy. X Q czterdzieści pięć D sześćdziesiąt siedem Gun. Nie, sorry, to jest Biblieusz. O, fajne. Dobra. Wciskamy w typa. Panie, też takie coś mam. I są oczywiście za, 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 za wygrana. Tutaj jakbyście już zauważyli, podwyższyłem sobie poziom. O, wkraczamy do ligi, typy. Wkraczamy do ligi, tego typa zaatakujemy. Uwaga. Headshot. Jest piękne. Yeah. Fajnie. Tego jeszcze, jeszcze raz. Jeszcze raz. Kurczę! Jeny. O ja. Jakiś przedmiot. O, tą, tą bluzeczkę brazylijską, ona jest fajna. Dobra, i ciśniemy ostatniego typa. Wygraliśmy, pięknie. Ile za to? czterdzieści monet. Fajnie. Hajsu, normalnie. Znowu drugi. Jakiś pas piłkarski, pięknie. Dobra, następna walka. Uwaga, i jakiś typ.
Wow!
Oczywiście zapraszam na... Um, oczywiście no zapraszam na mojego YouTube'a. No nie wiem, co tu wam powiedzieć. O! Film. Ten film dedykuję mojej koleżance Dominice. Oczywiście, bo ona mnie prosiła. Jeszcze dedykuję, dedykuję ten film mojej koleżance Dominice. No i co, co tu dalej mówić? No nie wiem. Kurde, ale hajsu z tego leci.
Znowu tutaj ten typ. Ma piękno. No i proszę, tutaj taka palma piękna. Dobra. Wiecie co? O, i tutaj mam jeszcze team nasz o szesnastej. Wbijamy na Omegnas. Klepiemy typów. Tutaj Team Football, jak ktoś będzie chciał dojść, to proszę bardzo. Oczywiście ja tu jestem doradcą. Tylko tak, notatki, no proszę, no tutaj pięćset pięćdziesiąt od razu za doradcę. Tutaj mamy opisek. No pięknie, no. O, lumpek. Ile to kosztuje? Za co to? Za ten pasik, dobra. Sprzedamy. Pyk. No i proszę bardzo. Tutaj o co? Zjedzie nam kondycja. No dobra. Co my tu mamy? Dyktafon, nie. Nie dziękuję. Dobra, tutaj dalej. Co to? Minifigi normy. O ja. Flashbang. Ty kurde, nie mam już broni rzucanej. <laughs> Kurde. Dobra. Pozdrawiam wszystkich. Dzięki bardzo. Tutaj oczywiście mój YouTube. Polecajcie, polecam się na przyszłość. O, i tutaj macie bibliotekę, będzie Q A Challenge, ogłoszenia też, hardkorowe wyczyny ekipy, Robocraft, The Forest, League of Legends, Hero Zero. No, grubsza to wszystko. Siemka.